Julian Tuwim. Ptasie Radio. Halo, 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 tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte, przez dziesiąte będą ćwierkać, świerkać, kwilić, pimpilitać i pimpilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikora i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o halo, lo, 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 tu, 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 radio, radio, dio, io, io, trio, trio, trulululu, pio, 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 lo, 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 plo, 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 halo? Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świrk, świr, świr, ćwirk. Tu nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyrik, czyr, czyr, ćwirik. I tak zaczął ćwirzyć, ćwirkać, ćwierkać, czyrkać, czyrczylikać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie. Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka wrzaśnie, a to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam rozbójniku, bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała kuku, kuku, na to dzięcioł stuku, puku. Czajka woła, czyjaś ty, czyjaś, byłaś gdzie, piłaś, co piłaś, to wyłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co, daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świegot, w zgiełk otaki. Daj tu, rzuć tu, co masz, wiórek, piórko, ziarnko, korek, sznurek, pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć. Lepiej gniazdko, przylep to przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci, moje, czyje, gniazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi? Takaś ty? Wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja.